Witajcie, dzieciaki! Dziś mam dla was specjalną historię świąteczną. Opowiada o pewnym wieczorze wigilijnym i o choince, której nikt nie chciał. Dziś w przedstawieniu udział wezmą Bob, listonosz, Dina, kwiaciarka, sprzedawca choinek i jego mały synek. Zaczynajmy! Bob był listonoszem. Doręczał listy przez cały rok. Co roku w Wigilię miał dużo więcej pracy, bo musiał dostarczyć na czas wszystkie kartki świąteczne.
Nareszcie, to już ostatnia.
Niedługo po tym, gdy Bob doręczył już wszystkie listy, nastał wieczór. Kiedy dotarł do domu, zdał sobie sprawę z tego, że był tak zajęty pracą, że zapomniał zrobić coś bardzo ważnego.
A niech to, zapomniałem kupić choinkę.
Bob na prędce wybiegł z domu, żeby znaleźć sprzedawcę choinek. Nagle Bob ujrzał w oddali świąteczny powóz. Siedzieli w nim handlarz choinek i jego synek.
Hej, sprzedawco choinek, stój! Proszę, stój! Och, a, a mam duże szczęście, że na was trafiłem. Potrzebuję choinki, proszę.
Naprawdę mi przykro, ale już żadnej nie mamy. Wszystkie sprzedane.
Nie została wam ani jedna?
Nie.
Nagle syn handlarza rzekł.
Tato, chyba mamy jeszcze jedną choinkę. Tę, której nikt nie chciał.
A, ta jedna jest wygięta. Pokażę ci ją, ale raczej nie będziesz chciał jej kupić.
Bob zerknął tylko na choinkę i naprawdę się uradował.
Ta choinka jest idealna, taka jaka jest. Chcę ją mieć.
Dobrze, skoro ci się podoba, to ją weź.
W tym momencie, gdy Bob stał przy powozie i podziwiał swoją choinkę, przybiegła Dina, która dopiero co skończyła pracę w kwiaciarni.
Ojej, a, mam szczęście, że zdążyłam tu przybiec. Na pewno macie jeszcze dla mnie choinkę. A? Przykro mi, ale nie mamy już ani jednej. Przepraszam, ale musimy już jechać do rodziny, która nas wyczekuje. O, przez nawał pracy nie zdążyłam kupić choinki i teraz będzie mi dużo ciężej obchodzić święta.
Wydawać by się mogło, że Bob i Dina rozeszli się na zawsze. Aż tu nagle...
Ja mam. Yy, yy, proszę mi wybaczyć, ale... Yy, cóż, ja mam choinkę. Możemy obchodzić święta we dwójkę. Będę rad.
Naprawdę?
Cóż, nie wiem, czy na pewno ci się spodoba ta choinka, bo jest troszeczkę wygięta. Nikt nie chciał jej kupić.
<laughs> O rety, ta choinka jest idealna taka, jaka jest.
Hej! Uważam tak samo.
Bob i Dina wspólnie przystroili wygiętą choinkę, wkładając w to mnóstwo serca. I Wigilia w tamtym roku była pierwszą, którą spędzili razem. Następnego roku znowu obchodzili święta wspólnie. A kolejne były dla nich wyjątkowo specjalne. Świętowali je ze swoim małym dzieckiem. I każdego roku Bob i Dina kupowali ostatnią choinkę, tę, której nie chciał kupić nikt inny. To wszystko, koniec przedstawienia. Może się zastanawiacie, czy ta historia była prawdziwa. Cóż, może była, a może nie. Do zobaczenia!